Tak myślą?
Siemanko. Dawno nas nie było na tym wspaniałym kanale, ale por-, pora odkurzyć tego krążownika szos i wybrać się gdzieś. Planujemy dzisiaj pojechać na Trójgarb i oczywiście nagrodę za zdobycie tej góry zjeść jakiegoś dobrego grilla. Mniam, mniam, mniam. Dotarliśmy. Parking pod Trójgarbem. Fajne miejsce klimatyczne. Można polecić. Dyszkę kosztuje parkowanie tutaj. O, tak się to prezentuje. No jest trochę placu. Ciekawe miejsce ogólnie tu jest. No ale my już idziemy na górę. No, powiem wam, że jest stromawo. To podejście od tego parkingu to wymagające. A w końcu są jakieś prześwity. Dotarliśmy do takiego miejsca z widoczkiem. O. Dzień dobry. Jest. Jest i ona, wieża widokowa. Młody mówi, że nic tu nie ma. Idziesz? Czy robisz zdjęcia?
Nie.
Dawaj. Ruszamy na górę. No, coraz wyżej, coraz wyżej. A już zaczyna coraz mocniej wiać. No i wdrapaliśmy
Pewno dzikowiec.
Gdzie? Pokaż widzom. Kowiec.
No.
Tu kowiec. Chełmic.
Ale ładnie.
A rzepak kwitnie. Kurde, tutaj normalnie jak się stanie w rogu, to czuć jak kołysze tą wieżą.
No, czuć, czuć.
Trochę się głupio człowiek zaczyna czuć, nie? <laughs>
No.
Chyba będziemy schodzić, co? Zaczyna coraz bardziej wiać. Powoli już wracamy. czterdzieści pięć minut przed nami. Tak mniej więcej się tutaj idzie z tego parkingu. Parking kosztuje dyszkę. No i miejsc jest tam sporo, także wydaje mi się, że fajna opcja. No ale podejście jest strome. Szybko się wchodzi. Są łagodniejsze szlaki tu w okolicy. Pewnie z Witkowa by było łagodniej. Może innym razem. A dotarliśmy już prawie do parkingu. Nie wiem, ile nam to zajęło, pół godziny? Jakoś tak. Gablota stoi. Zaraz zobaczymy, czy wszystko jest w środku, tak jak było. <laughs> No. Wyszedłem na rekonesans. Póki kiełbaski tam się grillują. Jakiś taki tutaj zbiornik jest. Nie wiadomo jakiego pochodzenia. Prawda? Nie wiadomo jakiego pochodzenia.
Tak.
Wodospad. A teraz, jak to mówią, zapraszam Was na Urbex. Jeszcze Urbexu nie było na moim kanale. Chociaż nie, był jeden taki w hotelu starym. O, koniec Urbex. Takie zamknięcie fajne jest tutaj.
No i co, tamta karkówka już dochodzi powoli. A my zaczynamy od giętej. Życzymy smacznego. Sami sobie.
I tym, co właśnie jedzą.
Jak to mu- mówią, tak właśnie. Lujek jedzie mniam mniam.
Opon zabrakło.
No dobra, będziemy chyba lecieć. Pojedli, popili. Lecimy do bazy.